Cześć, witajcie, to ja Szymon. Witam Was po bardzo długiej przerwie. Trwała ona aż trzy miesiące. No ale powróciłem. Testujemy nowy ubdate Brookhaven. Weźmy sobie mój ukochany rowerek. Gdzie ty jesteś tutaj? Prędkość trzydzieści pięć i jedzie. Ten ubdate jest na plaży. Nie będę wam jeszcze spoilerował, zaraz zobaczycie sami. Zostawcie suba i dajcie łapkę w górę. I zaczynamy tą grę. E, dzisiaj może jeszcze będzie odcinek z jakiegoś obby. Nie wiem. Bo najpierw tego trzeba nagrać. Chwileczkę. Dobrze, już jestem. O, ja cię usunąłem sobie rower. Dobra, weźmiemy to. To chyba jest jakaś deska. Dobra, już tutaj widzimy, że mamy tutaj parking. No i tutaj jest droga, ale droga była. Ale tutaj nie było na pewno tego. Nie było na bank tego. Tych leżaczków i tego. Nie było tych leżaczków i tego parasola chyba. No i tutaj można, o w tym miejscu pisze, że w tym miejscu można spawnować łódki. Jak ktoś nie wie, to na Brookhaven mamy łódki. Teraz wam je pokażę. Bo jest Game Pass, tutaj mamy darmowe. Ja mam Game Pass. No i tu są te z Game Passa. Jak ktoś gra, to pewnie wiem, że mamy taki jacht. Ja go mogę sobie zespawnić. Tylko że jest strasznie duży. Yy, nie sprawdzałem tak dookoła tego. Więc sprawdźmy, czy jeszcze coś tutaj jest z tego update'u. Bo ja nie wiem. Może coś jest. I wiem też na pewno to, że chyba jest więcej propsów. Że można postawić siedemdziesiąt pięć już w prywatnym serwerze, bo ja gram na prywatnym. Oczywiście to nie jest mój serwer, tylko takiej osoby. Tak więc ja może objadę całą mapę i się zobaczymy, jak już to sprawdzę.
Jestem, poszukałem i znalazłem. Jak ktoś woli inny kolor takiego parasola, proszę bardzo, mamy taki sam morzu, tylko że z innym kolorem parasola. Zobaczcie sobie, tak on wygląda. Aż się nawet dzień zrobił, tak długo szukałem. Czy tam to jest? To jest pytanie. Mogę jeszcze pójść sprawdzić, tak więc do zaraz. Już jestem i chyba coś tutaj znalazłem. Nie wiem, czy to jest stare, czy nowe, ale to jest chyba nowe. Tak, to jest nowe. Tak więc mamy kolor czerwony, niebieski i żółty. Wszystko takie samo, ale w żółtym jest jedna różnica. A ta różnica jest taka, że parasol jest po drugiej stronie. Już nie będę robił cięcia, pójdziemy jeszcze o tu, o tam, o polecimy, tam gdzie wskazuje myszką. Ym, no, no skocz. A, i w ogóle ocencie mojego skina w skali od jeden do dziesięciu. Nie obrażę się. Po prostu dawajcie opinię. Także wchodzimy na stery i płyniemy. Jak coś, to ten jacht nie jest tak szybki. Ja tutaj sobie ustaliłem siedemdziesiąt. Okej. Chyba nie ma. Jest. A to chyba ten sam. No płyń. Czemu on nie chce płynąć? Jakaś przeszkoda może jest? No ja nie mogę. Nie no, ja muszę chyba nowego zespełnić. A teraz wezmę tego starszego. Nie da się tędy wejść.
Dobra, ale to chyba jest inny. Nie, to ten sam. Czyli tutaj jest czerwony, niebieski i żółty i tu nie ma. Ma. No tak, to jest ten sam. Nie, bo jest tutaj, tam i tutaj, bo tutaj nie można, bo tutaj są pola. E, dobrze. Um, chyba nowych pojazdów nie ma, ale chyba wam nie pokazywałem teraz. Ale mamy nowy event z cukierkami halloweenowymi. I za cukierki można zdobyć takie o różności. Taki samochód, taki, taki, taki i taki. Aktualnie poluję na tego, bo tego, tego i tego już mam. Tak więc pokażę wam tego najpierw. Ten pojazd jest z tamtego roku. Um, z tego względu wygląda inaczej, bo nie miał w tamtym roku tych cukierków. A teraz Wolfpack dodał te cukierki, żeby było inaczej. Ale teraz kolejny pojazd. Tego nie było. I ten wygląda trochę straszniej, ale nadal nie jest taki bardzo straszny. W środku on tak wygląda. Jak no, zapalisz lampy, no to może trochę, ale tutaj jak się odpowiednio oddali, to on mruga. A widzicie? On wtedy mruga. I ostatni pojazd, który mam ja. Może nawet zrobimy, jak tego szukam. Ostatni pojazd, który mam, to jest ten. Wygląda on tak. Mam tutaj taką trumnę. No i wygląda tak. I w ogóle napiszcie, czy obchodzicie Halloween. Ja nie obchodzę, ale może ktoś obchodzi. Bo wczoraj u mnie pod domem były dzieciaki w strojach. Strasznie mnie wystraszyły. Ale mówiłem, że nie daję cukierków, no bo jak teraz mówiłem, nie obchodzę Halloween.
Um, I skoro jest dzisiaj Wszystkich Świętych, to napiszcie, czy byliście u swoich bliskich osób na cmentarzu. Ja będę się już z wami żegnał. Życzę wam miłego dnia i do następnego. Cześć!